Wyśpij się teraz, bo później nie będziesz mogła. Całe życie jeszcze przed tobą. Wow, jaka jesteś duża.
May you always find your way to higher ground.
Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku, gdzie chciałam z wami się podzielić 10 rzeczy, co nie powinniśmy mówić kobiet w ciąży, czy moim zdaniem. Ten filmik ma być taki trochę lighthearted, że takie, wiecie, z poczuciem humoru. Oczywiście jak już to powiedzieliście kobietom w ciąży, to like, that's okay, ale moim zdaniem powinniśmy może coś innego mówić, albo po prostu trochę zmienić to, co mówimy, bo niektóre rzeczy mogą po prostu albo like skrzywdzić kogoś, czyjeś uczucie, albo po prostu like, to nie jest nasze miejsce, żeby wiedzieć, jak ktoś się chce tym podzielić, no to niech się podzieli jakby własną wolą. Wow, jaka jesteś duża. Na pewno bliźnięta. Ojejku, jaki masz mały brzuch, wszystko okej? I myślę, że to po pierwsze, no like, nie, to nie jest nasze miejsce, żeby takie rzeczy mówić, ale po drugie, myślę, że kobiety w ciąży są tym bardziej wrażliwe i takie komentarze no nie są moim zdaniem na miejscu. Też na przykład jak kobieta, nie wiem, niektóre kobiety więcej wody po prostu mają w ciele i tak dalej. So like, let it go. I myślę, że jak najbardziej tutaj w tym przypadku warto po prostu mówić kobietom, że bardzo ładnie wyglądają, pięknie. Po angielsku się mówi you're glowing i po prostu like rozświetlasz? I don't know. Ja myślę, że to jest takie jak najbardziej okej i mówmy to zamiast wow, jaki masz duży brzuch, albo wow, jaki masz... Ktoś mi kiedyś powiedział wow, jaki masz dziwny brzuch. Like nawet nie duży, mały, tylko dziwny. Nie wiedziałam, jak zareagować, tylko powiedziałam okej, dziękuję. Like co mam zrobić? To jest mój brzuch w ciąży, nic z tym nie zrobię w tym momencie. Co, planowaliście tą ciążę? Wiem, że może znowu, ja nie myślę, że ktoś chce skrzywdzić drugą osobę, ale myślę, że to znowu to jest taka rzecz trochę prywatna pomiędzy mną i w moim przypadku moim mężem i tak trochę, nie wiem, dla mnie to pytanie jest nie zawsze komfortowe i nie wiadomo, co ta osoba przechodzi, przeżyła i chce się z tym podzielić. Znowu, jak myślę, że to pytanie jest po prostu, że ludzie są ciekawi i to nie jest, że chcą skrzywdzić drugą osobę, ale myślę, że to pytanie trochę też nie jest na miejscu. Dajcie znać, czy się zgadzacie ze mną, czy nie, jeśli chodzi o te właśnie pytania.
Nie jesteś zbyt stara, żeby rodzić teraz dzieci? Nie myślisz, że powinnaś była bardziej poczekać? Jesteś taka młoda. Całe życie jeszcze przed tobą.
Kolejne pytanie, co mnie Spotyka teraz już kilka razy, bo to jest moja trzecia ciąża, jak jesteście pierwszy raz na kanale, to jest moja trzecia ciąża i ja w tym roku kończę 39 lat, to jak urodzę, to będę miała 39 lat i kilka osób się mnie pytało właśnie, w jakim jestem wieku. No po prostu też słyszałam to i jak mówię, do mnie kilka osób się zwróciło uwagę, czy nie jesteś za stara, żeby mieć kolejne dziecko, lub czy nie jesteś za młoda, żeby mieć dziecko. I znowu, moim zdaniem takie wiekowe pytania, nie znacie osoby w danej sytuacji, które są, może to jest bliska osoba do was, nie wiem, dla mnie to jest takie trochę nie na miejscu pytać się <clears throat> o wieku i szczególnie w takim tonem, czy nie jesteś za stara, żeby mieć to dziecko, czy nie jesteś za młoda. Like, to jest trochę takie niefajne.
Ojejku, mam nadzieję, że będziesz miała o wiele lepszy poród niż ja. Po prostu masakra. Nawet nie wiesz, co mi się stało. Chodź, wszystko ci opowiem.
<clears throat> Kolejną rzecz, co trochę mnie przeraziło, jak rodziłam, jak byłam w ciąży z moją pierwszą córką, z Matyldą, to było, że jak ktoś się pytał, a kiedy rodzisz? I mam nadzieję, że twój poród będzie lepszy niż mój. I potem mi ludzie, matki opowiadały horrory, czy najgorsze sytuacje, które ich spotkały, albo najgorsze porody z koleżanek, co słyszały i tak dalej. I po prostu nigdy, bardzo rzadko się zdarzały takie pozytywne porody, historie porodów. Czuję, że trochę się nakręcamy, jeśli chodzi o takie, wiecie, takie horror stories, bo to jest, nie wiem, może to jest bardziej ekscytujące o tym opowiadać, czy cokolwiek, ale pamiętam przerażającą ilość historii takich właśnie horrorów porodowych, które słyszałam w tej pierwszej ciąży. W drugiej ciąży jakby też, ale ja to bardziej ignorowałam i tym bardziej teraz będę to ignorować i jak jesteście pierwszy raz w ciąży, to naprawdę polecam wam starać się ignorować te historie albo po prostu przestać tej osobie mówić i powiedzieć, słuchaj, nie chcę wiedzieć, dzięki, ale nie chcę wiedzieć, bo jest naprawdę dużo też pozytywnych porodów i ja mogę powiedzieć, że na przykład Emma było taki pozytywny ten poród i tak miło było, mimo to, że ja przecież Emę urodziłam 2 tygodnie po rozpoczęciu pandemii, wiecie, jak nic nie wiedzieliśmy wtedy, wszystkie szpitale były zamknięte, był naprawdę taki ogromny wtedy strach, co, jak, kiedy i tak dalej. I pomimo tego strachu to był może przyjemny, nie wiem jak inaczej, przyjemny, zużyję to słowo przyjemny poród między skurczami to z Z położną oglądaliśmy TikToki i tak dalej, po prostu też rozmawialiśmy o wakacjach, o Tajlandii, o ślubach, po prostu było tak miło, relaksująco i życzę każdemu taki poród i właśnie życzę, żebyśmy mieli coraz więcej takich historii i opowiadali takich pozytywnych wieści zamiast tych jednak horrorów. I nie mówię, że powinniśmy chować te informacje, czy przejrzyście o tym nie rozmawiać, ale myślę, że dla kobiet w ciąży powinniśmy też podkreślać te pozytywne rzeczy w trakcie porodu, które naprawdę jest ich moim zdaniem też sporo. Oczywiście to jest moje zdanie, możecie się ze mną nie zgadzać.
Na pewno teraz chcesz chłopca. Na pewno. No już masz dwie dziewczynki, na pewno chcesz chłopca. Staraliście się o chłopca?
Kolejna rzecz to może być trochę kontrowersyjna, ale coś, co zaczęło mnie, może nie irytować, ale znowu jestem w szoku, że takie bardzo otwarcie mówić, że na pewno teraz chcecie chłopczyka, przez to, że mamy dwie córki i dla mnie to jest takie przerażające, że właśnie czy chcesz chłopczyka, czy chcesz chłopca i powiem wam szczerze, że nie znam mamy, która jest w ciąży, która by powiedziała, a chcę córeczkę, czy chcę chłopca. Po prostu większość osób mówi, że no chcę po prostu zdrowe dziecko. Szczególnie ja po poronieniach, bo przed Matyldą poroniłam kilka razy i tak dalej. I po prostu dla mnie to jest najważniejsze, żeby to dziecko było zdrowe. I tutaj czy chłopczyk, czy dziewczynka, to naprawdę nie ma takiego większego znaczenia. Jak mówię, to takie podkreślanie, że przez to, że już macie dwie córki, to na pewno chcecie chłopczyka, czy John na pewno chce chłopczyka, bo ojcowie zawsze chcą chłopczyków. I dla mnie to jest takie, nie wiem, bardzo, bardzo takie dziwne, bo znowu za bardzo nie umiem reagować na to.
No a co teraz z pracą? W ogóle co zrobisz? Masz umowę o pracę? Zostaniesz w pracy? Będziesz pracować? No nie możesz już pracować, przecież masz dzieci. Będziesz musiała zrezygnować z pracy? No musisz zrezygnować z pracy, przecież masz dzieci.
No, znowu, nie wiem jak reagować. Kolejna rzecz, co też mnie przeraża i też kilka razy już usłyszałam, a mimo to, że jestem na początku ciąży, to jest, a co powiedzą w pracy? Na pewno, nie wiem, czy nie boję się zwolnienia. I znowu takie nakręcanie takich trochę negatywnych emocji i opowiadanie historii o właśnie kobiet, które stracili pracę, jak zaszły w ciąży i tak dalej. To znowu jest taka negatywna atmosfera, wiecie, że no na pewno nie będą zadowoleni, a czy wrócisz do pracy, czy nie wrócisz do pracy i to wszystko, jak kobieta jest w ciąży, to też dużo rzeczy nie wiadomo, tak, że nie wiadomo i dla mnie takie naciąganie i opowiadanie o pracy i negatywnych sytuacji o pracy I stresowanie tą kobietą o pracę to też nie jest fajne. Dodatkowo na przykład też, szczególnie z Matyldą czy z i też jak Ema się urodziła, czułam taką kolejną presję, że a może weźmiesz więcej czasu poza pracą, bo dziewczynki jeszcze są małe i jakby trochę naciskamy na, moim zdaniem, ja odczuwam to, że trochę naciskamy na kobiet czasami, żeby albo wróciły do pracy, bo kobiety powinny pracować i nie tylko siedzieć w domu, lub naciskamy na kobiety, że no jak to, jak możesz takie małe dziecko wysłać do żłobka. I cokolwiek tutaj ta kobieta powie, to jest trochę takie lose-lose, że no planuję zostać w domu, no to bo nie chcesz pracować i będziesz tylko siedzieć w domu. I ja absolutnie, like, to tylko siedzieć w domu, to ja się z tym nie zgadzam, żeby było jasne, bo ja mam ogromny szacunek do kobiet, które zostają w domu, dbają o rodzinę, wychowują dzieci. Dla mnie to jest naprawdę ogromny wysiłek i podziwiam takich kobiet. Z drugiej strony też podziwiam kobiety, które wysyłają dzieci do żłobków lub mają nianie, pracują i też się angażują zawodowo. Są plusy i minusy do każdej kategorii i myślę, że właśnie taki nacisk dla kobiet w ciąży, które jeszcze nie mają tego bobasa lub mają inne dzieci i same trochę nie wiedzą, to takie pytanie, a co z pracą, wrócisz do pracy, na jak długo będziesz? To jest trochę takie dla mnie na dzień dzisiejszy też trochę takie stresujące.
Wiesz co, wyśpij się teraz, bo później nie będziesz mogła. <laughs> Wyśpij się teraz, bo później nie będziesz mogła.
Nie wiem jak wy, ale ja w 8, 9, w 7, 8, 9 miesiącu ciąży to ciężko mi było spać, szczególnie całą noc, bo miałam po pierwsze pregnancy insomnia, że budziłam się bardzo często i po prostu nie mogłam spać i potem miałam taki stres, że kurczę, jak teraz się nie wyśpię, to nigdy się nie wyśpię. Dodatkowo ciężko mi było się ułożyć, żeby być jakoś, czuć się komfortowo i ten znowu taki dodatkowy stres, że wyśpij się teraz. Nie wiem, jakoś nie umiemy, nie możemy się wyspać na zapas. Nie możemy na przykład przez jeden dzień spać 24 godziny i po prostu kolejne 3-4 dni w ogóle nie spać, tak? Nie ma takiej możliwości. I wish, naprawdę, bym bardzo tak chciała, ale nie ma czegoś takiego i bardzo często to słyszałam, jak mówię, i z Matyldą, i z Emą, i na pewno jeszcze teraz nie słyszałam, ale na pewno będę słyszała, że wyśpij się teraz, bo potem będzie ciężej. Niestety nie da się.
To jak będziesz rodzić? Naturalnie? No bo wiesz, cesarka to nie jest taki prawdziwy poród. Planujesz rodzić naturalnie? Naturalnie planujesz rodzić?
Kolejną rzecz, co myślę, że też jest ciekawe pytanie i też trochę bardzo takie intymne pytanie, to jest, czy będziesz rodzić naturalnie, czy przez cesarkę. I znowu to jest, jak mówię, takie trochę intymne pytanie, ale to po prostu myślę, że ludzie po prostu są ciekawi, dlatego się to pytają, ale to jest decyzja pomiędzy kobietą w ciąży i Jej lekarzem. I nie rozumiem i też widziałam te komentarze, nigdy nikt wokół mnie tego nie powiedział, bo myślę, że byśmy mieli bardzo surowe słowa, jakby ktoś przy mnie to powiedział, ale to jest, że cezarka, to kobiety, które rodzą cezarką, to jakieś nieprawdziwe matki, czy coś takiego. Są takie bardzo wstrętne komentarze i myślę, że po pierwsze to na pewno jest nie na miejscu, ale dodatkowo dla mnie to jest like, dlaczego chcesz wiedzieć? Bardzo bym chciała, jak ktoś mnie się to spyta, to się aż mam mnie tak, wiecie, kręci, żeby powiedzieć, a dlaczego ci jest potrzebna ta informacja, czy rodzę naturalnie, czy cezarką? Jakby co ci to przynosi do twojego życia, jak mnie coś takiego pytasz? So, dla mnie to jest znowu, ludzie są ciekawi, okej, ale no to jest trochę takie znowu intymne pytanie, jak kobieta chce opowiedzieć, to owszem, może, ale jak nie chce, to też jak najbardziej okej.
Wiesz, słonie są w ciąży przez 22 miesiące, a ty tylko 9. Nie wiem, dlaczego tak narzekasz. Kiedyś było gorzej, dlaczego tak narzekasz? A tam kiedyś było gorzej, dlaczego tak narzekasz? No przecież w czasie wojny kobiety też rodziły. No przecież w trakcie PRL-u też kobiety rodziły i wszystko jest okej. Nie wiem, dlaczego tak narzekasz.
To też mnie rozbawiło, jak już byłam w ósmym, dziewiątym, ósmym, już pod koniec ósmego miesiąca z Matyldą. Szłam, wiecie, jak już z tym brzuchem i tak dalej, szczególnie, że ja sporo przytyłam z Matyldą, chyba z 16-17 kilo, naprawdę dużo przytyłam z Matyldą. No i szłam i tak mi było ciężko i w ogóle było, nie najlepiej się czułam. No i ktoś do mnie powiedział, że wiesz, nie ma kobiety w ciąży, nie mają tak źle, nie mają tak źle. Przecież słonie mają ciążę 22 miesiące. Ja się popatrzyłam i tak miałam ochotę po prostu like, what the heck? Why? <laughs> Nie masz tak źle, bo. I myślę, że ta fraza nie masz tak źle, bo na przykład kiedyś kobiety miały gorzej. Nie masz tak źle, bo właśnie słonie mają dłuższe ciąże. Nie masz tak źle, bo teraz jest to, a nie ma tego. Okej, mi jest like, może mi jest lepiej niż kiedyś było, niż słonie, niż cokolwiek, ale nie najlepiej się czuję. Pozwól mi też czuć się nie najlepiej w 8. miesiącu ciąży, bo mi jest po prostu teraz ciężko i to też jest okej.
Planujesz karmić piersią? Bo wiesz, to jest bardzo ważne.
No i takie ostatnie pytanie, które też twierdzę, że jest troszeczkę no, intymne i może nie powinniśmy pytać kobiet, to jest, czy planujesz karmić piersią? Znowu, to jest bardzo intymne pytanie, to trochę like none of your business. Co to wnika w twoim życiu, jak powiem, że tak planuję karmić piersią, czy nie, nie planuję karmić piersią, czy jak powiem, że nie planuję, czy postarasz się mnie przekonać, że powinnam i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo intymne pytanie i myślę, że my mamy teraz wystarczająco wiedzy na temat plusami karmieniem piersiami, że nie wiem, czy kobiety muszą jeszcze raz to słyszeć od kogoś, które, nie wiem, nie znają tak dobrze, czy cokolwiek. Wiecie, o co mi chodzi, że myślę, że to pytanie też możemy odpuścić. Dobra, kochani, czy macie jakieś inne pytanie, które byście chcieli dołączyć do naszych kategorii tutaj? Jak tak, to skomentujcie poniżej, dajcie znać poniżej, bo jestem bardzo ciekawa, czy coś ominęłam. Jak macie jakieś śmieszne historie, to też dajcie znać w komentarzach poniżej, bo znowu myślę, że to też będzie bardzo ciekawie dla wszystkich. Jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej.
May you always find your way to higher ground.
I jak zawsze Matylda i ja i nasza baby Emma i John życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia.
May you always keep your head held up high.
Pa!
Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a